Cześć! Dziś zagłębimy się w coś, co, no coś dosłownie pozwala nam stać na nogach i działać. Nasz układ ruchu.
Cześć, tak, kości, mięśnie, stawy. Cały ten skomplikowany mechanizm.
Dokładnie. To dzięki niemu się poruszamy, uprawiamy sport, e, nawet po prostu siedzimy prosto. Zobaczymy, jak o niego dbać, ale też co może pójść nie tak.
Właśnie, bo to system, który wymaga uwagi. Pogadamy o diecie, o ruchu, dlaczego to takie kluczowe, ale też no, o tych mniej przyjemnych sprawach.
Jakie na przykład?
Wady postawy, choroby kości jak osteoporoza, krzywica u dzieci, a nawet mm, o dopingu w sporcie. Chodzi o to, żeby zrozumieć, jak ten niesamowity system działa i jak najlepiej go wspierać.
Dobrze. To zacznijmy od fundamentów. Jak to, co jemy, wpływa na no, siłę naszych kości i mięśni? Bo chyba każdy wie, białko na mięśnie, wapń na kości. Ale jak to dokładnie działa?
Niby proste, prawda? Ale jest w tym trochę więcej. Białko, owszem, to absolutna podstawa dla mięśni. Jak klocki do budowy. Bez nich mięśnie nie rosną, nie regenerują się.
Okej.
Ale kości to nie tylko wapń. Owszem, wapń i fosfor to główne składniki mineralne, dają twardość. Ale potrzebny jest też magnez, potas. Cała gama.
Czyli więcej niż tylko jeden składnik.
Zdecydowanie. To jak, nie wiem, jak budowanie muru. Potrzebujesz nie tylko cegieł, czyli wapnia i fosforu, ale też dobrej zaprawy, czyli tych pozostałych minerałów.
Aha. A witaminy? Wspominałyśmy o D trzy i C. Jaką one tu grają rolę?
Kluczową. Witamina D trzy, wiesz, ona działa jak taki klucznik. Pomaga naszym kościom wchłonąć wapń z jedzenia.
Czyli bez D trzy, nawet jak jemy dużo wapnia, to on się nie przyswoi?
Dokładnie tak. Nie zostanie efektywnie wbudowany w kości. One przez to nie będą odpowiednio gęste, mocne.
Rozumiem. A C, witamina C, kojarzy się głównie z odpornością, ewentualnie skórą,
Też, ale dla układu ruchu jest niezbędna. Jest potrzebna do produkcji kolagenu.
kolagenów w kościach.
Tak. Kolagen to białko, które nadaje kościom i chrząstkom elastyczność. Wiesz, pomyśl o makaronie spaghetti. Suchy jest kruchy, łatwo go złamać.
No tak.
A ugotowany? Giętki, sprężysty. Kolagen robi coś podobnego dla kości. Daje im pewną elastyczność, odporność na złamania, a chrząstkom pozwala amortyzować ruch.
Czyli podsumowując, mniej śmieciowego jedzenia, więcej, no, wartościowych rzeczy. A co z suplementami? Trzeba je brać?
Generalnie, wiesz, zróżnicowana dieta powinna wystarczyć. Warzywa, owoce, nabiał, ryby, chude mięso.
Ale czasem chyba są potrzebne.
Owszem, przy konkretnych niedoborach albo w specyficznych sytuacjach. Na przykład w Polsce od września do kwietnia słońca jest mało.
No tak, witamina D.
Właśnie.
Synteza skórna witaminy D trzy jest wtedy niewystarczająca, więc suplementacja, szczególnie u dzieci i młodzieży, może być wskazana. Albo osoby, które unikają nabiału, mogą potrzebować dodatkowego wapnia.
A sportowcy?
O, sportowcy to inna sprawa. Ich zapotrzebowanie jest dużo większe, więc oni częściej sięgają po suplementy. Ale dla większości z nas dobre jedzenie to podstawa.
Okej, mamy fundamenty, to teraz przejdźmy do tych mniej przyjemnych tematów, kiedy coś idzie nie tak. Osteoporoza. Brzmi poważnie.
I jest. Wyobraź sobie plaster miodu albo gęstą gąbkę. Tak wygląda zdrowa kość w przekroju. Ma małe otworki.
Mhm.
W osteoporozie te otworki stają się dużo większe, ścianki między nimi cieńsze, cała struktura kości robi się porowata, krucha, traci swoją gęstość mineralną.
Jakby próchniała od środka.
Trochę tak. Staje się po prostu słabsza i bardziej podatna na złamania.
Co ją powoduje? Wiek?
Wiek gra dużą rolę, zwłaszcza u kobiet po menopauzie, zmiany hormonalne, spadek estrogenów, które chronią kości. Ale nie tylko. Genetyka też ma znaczenie.
A styl życia?
Ogromne. Dieta uboga w wapń, białko, mało witaminy D, palenie papierosów, nadużywanie alkoholu, no i brak ruchu. Siedzący tryb życia jest zabójczy dla kości.
Czyli to wszystko się sumuje. A objawy? Da się to jakoś wcześnie zauważyć?
I tu jest problem. Osteoporoza długo nie daje objawów, dlatego nazywa się ją cichym złodziejem kości. Często pierwszym sygnałem jest dopiero złamanie.
Złamanie przy niewielkim urazie.
Tak, na przykład przy upadku w domu, potknięciu. Coś, co zdrowej osobie by nie zaszkodziło. Czasem pojawiają się bóle kości albo obniżenie wzrostu przez zapadanie się kręgów.
Straszne. A da się jakoś zapobiec?
Oczywiście. Kluczowe jest eliminowanie tych przyczyn, o których mówiłem. Dobra dieta przez całe życie, wapń, D trzy, białko.
I ruch?
Koniecznie. Aktywność fizyczna, która obciąża kości, stymuluje je do wzmacniania. Chodzenie, bieganie, taniec, ćwiczenia siłowe. No i unikanie palenia, nadmiernego alkoholu. To inwestycja na lata.
Dobrze. A krzywica? Mówiłeś, że dotyka głównie dzieci. Czym się różni?
Krzywica to problem rosnącego szkieletu. Chodzi o to, że kości nie mineralizują się prawidłowo w trakcie wzrostu, nie twardnieją tak, jak powinny.
Czyli pozostają miękkie?
Tak. Miękkie i przez to podatne na wyginanie się pod ciężarem ciała. Wyobraź sobie, że próbujesz zbudować wieżę z klocków z miękkiej plasteliny zamiast z twardych drewnianych.
Rozumiem. Konstrukcja się odkształca.
Dokładnie.
Stąd te charakterystyczne wygięcia nóg u dzieci z krzywicą w kształt litery O albo X.
A przyczyna? Też dieta? Witamina D?
Przede wszystkim właśnie niedobór witaminy D. Za mało słońca, za mało w diecie, to zaburza całą gospodarkę wapniowo-fosforanową i te minerały nie odkładają się w kościach jak należy.
Czyli znowu ta witamina D. Niezwykle ważna.
Absolutnie. Profilaktyka krzywicy to głównie zapewnienie dziecku odpowiedniej ilości witaminy D, bezpieczna ekspozycja na słońce, dieta, no i suplementacja, jeśli lekarz zaleci. Plus oczywiście wapń.
To niesamowite, jak te same składniki są kluczowe na różnych etapach życia, ale ich brak prowadzi do różnych problemów.
Zgadza się. Mechanizm jest podobny, chodzi o mineralizację kości. Ale skutki niedoboru są inne u rosnącego dziecka i u dorosłego.
Przejdźmy teraz do czegoś, co dotyka wielu z nas – problemów z postawą. Garbienie się, bóle pleców. Skolioza, kifoza, lordoza. Trudne słowa. Co one oznaczają?
Rozłóżmy je na czynniki pierwsze. Skolioza to boczne skrzywienie kręgosłupa. Jak patrzymy na kogoś od tyłu, to zamiast prostej linii kręgosłup wygina się na bok, często jak litera S albo C, najczęściej w odcinku piersiowym.
A kifoza to ten garb?
Potocznie tak. Kifoza to nadmierne wygięcie kręgosłupa do tyłu, właśnie w odcinku piersiowym. Tworzą się takie okrągłe plecy.
A lordoza?
To z kolei nadmierne wygięcie do przodu, ale w odcinku lędźwiowym, na dole pleców. Daje taki obraz wklęsłych pleców. Ważne jest, że kręgosłup ma naturalne krzywizny, ale wady to ich pogłębienie albo pojawienie się złych wygięć.
Co je powoduje? Głównie to nasze siedzenie przy biurku i garbienie się?
Bardzo często tak. Długotrwałe utrzymywanie nieprawidłowej pozycji ciała, czy to siedząc, czy stojąc, ale też nierównomierne obciążanie szkieletu.
Na przykład.
Choćby noszenie zawsze ciężkiej torby czy plecaka na jednym ramieniu. To zmusza mięśnie po jednej stronie do ciągłej pracy, a po drugiej osłabia i wada się utrwala.
I jakie mogą być konsekwencje? Poza tym, że to źle wygląda?
Nieleczona skolioza może prowadzić do bólu, ograniczenia ruchomości, a w ciężkich przypadkach nawet do ucisku na serce i płuca. Kifoza, ten garb, też może utrudniać oddychanie, a lordoza mocno obciąża dolny odcinek kręgosłupa, powodując ból.
Jak tego unikać? Po prostu siedzieć prosto.
To podstawa. Świadomość własnej postawy. Pilnowanie się, żeby siedzieć prosto, głowa w linii z tułowiem, ramiona rozluźnione na tej samej wysokości. Ale samo pilnowanie to za mało.
Co jeszcze?
Regularne ćwiczenia. Trzeba wzmacniać mięśnie pleców i brzucha. One tworzą taki naturalny gorset, który stabilizuje kręgosłup. Silne mięśnie to najlepsze wsparcie.
A stopy. Mówiliśmy o kręgosłupiu, ale stopy to przecież nasza podstawa. Płaskostopie, co to takiego?
Słuszna uwaga.
Zdrowa stopa ma takie charakterystyczne łuki, jak mały mostek. One amortyzują wstrząsy. W płaskostopiu te łuki zanikają, są obniżone.
I cała stopa leży płasko na ziemi?
Prawie cała. Może być wrodzone, ale częściej jest nabyte. Na przykład przez nadwagę, noszenie złego obuwia, osłabione mięśnie i więzadła stopy.
I to boli, utrudnia chodzenie.
Tak, może powodować ból stóp, łydek, a nawet wyżej kolan, bioder, kręgosłupa, bo zmienia się cała biomechanika chodu. Dlatego ważne jest dobre obuwie, utrzymanie prawidłowej masy ciała i ćwiczenia wzmacniające stopy.
Niestety, czasem nawet jak dbamy, to zdarzają się urazy. Sport, ale też zwykła niezdarność. Jakie są najczęstsze kontuzje?
Niestety, nasz układ ruchu jest na nie narażony. Najczęściej zdarzają się skręcenia.
Kostki na przykład?
Tak, staw skokowy to klasyk. Skręcenie to niewielkie uszkodzenie torebki stawowej i więzadeł, bez przemieszczenia kości. Boli, puchnie, ale kości są na miejscu.
A coś poważniejszego?
Zwichnięcie. Tu już więzadła, torebka stawowa są zerwane, a powierzchnie kości w stawie tracą ze sobą kontakt, przemieszczają się. To wymaga nastawienia.
I najgorsze?
Złamania. Tak, złamanie to całkowite przerwanie ciągłości kości. Od małych pęknięć po skomplikowane złamania wieloodłamowe. Każdy uraz wymaga oczywiście diagnozy i odpowiedniego leczenia.
No dobrze, to prowadzi nas do tematu, który budzi chyba najwięcej emocji i kontrowersji. Doping w sporcie. Dlaczego sportowcy to robią? Ryzykują zdrowie, karierę
Och, to jest bardzo złożony problem. Presja na wynik, na bycie najlepszym, sława, pieniądze, chęć przekroczenia naturalnych barier ludzkiego organizmu.
i sięgają po niedozwolone wspomaganie.
Dokładnie. Po substancje chemiczne, metody, które sztucznie podnoszą wydolność. Tylko że cena za te skróty jest często tragicznie wysoka. Płaci się zdrowiem, a czasem nawet życiem.
Jakie to metody? Zacznijmy od tych najbardziej znanych. Sterydy anaboliczne.
Tak, środki anaboliczno-androgenne, jak testosteron i jego syntetyczne pochodne. Cel jest prosty – przyspieszyć wzrost masy i siły mięśniowej, ale lista skutków ubocznych jest przerażająco długa.
Na przykład.
Problemy skórne, trądzik, łysienie typu męskiego, ale to te łagodniejsze. Poważniejsze to bezpłodność, uszkodzenie wątroby, problemy z sercem, nadciśnienie, przerost mięśnia sercowego, zawały. Do tego wahania nastrojów, agresja, depresja.
Okropne.
Zwiększone ryzyko niektórych nowotworów. U mężczyzn nawet ginekomastia, czyli powiększenie gruczołów piersiowych. To naprawdę igranie z ogniem.
A E P O?
Erytropoetyna. Często się o tym słyszę w kontekście sportów wytrzymałościowych.
Tak, E P O to hormon, który naturalnie pobudza produkcję czerwonych krwinek w szpiku kostnym. Czerwone krwinki transportują tlen.
Więc więcej krwinek to więcej tlenu dla mięśni.
Dokładnie. A więcej tlenu to większa wytrzymałość. Sportowcy stosują syntetyczne E P O, żeby sztucznie zwiększyć liczbę erytrocytów. Podobny efekt daje doping krwią, czyli przetaczanie sobie wcześniej pobranej własnej lub cudzej krwi.
Ale to też musi być ryzykowne.
Ogromnie. Krew staje się gęstsza, lepka. To drastycznie zwiększa ryzyko powstawania zakrzepów, a zakrzep może spowodować zawał serca, udar mózgu, rośnie też ciśnienie krwi.
A same transfuzje?
Też niosą ryzyko. Zakażenia wirusami zapalenia wątroby typu B, C, a nawet H I, reakcje alergiczne, no i te same problemy z zakrzepami i ciśnieniem.
Czyli kolejna śmiertelnie niebezpieczna metoda?
A środki pobudzające? Przeciwbólowe. One mają maskować zmęczenie, ból, pozwalają trenować ciężej, dłużej, startować mimo kontuzji. Ale to prowadzi do skrajnego wyczerpania organizmu, pogłębiania urazów, no i często do uzależnienia psychicznego i fizycznego.
Mówi się nawet o manipulacjach genetycznych, operacjach.
Tak, to już doping przyszłości, ale próby są podejmowane. Zmiany genetyczne na przykład, żeby zwiększyć masę mięśniową, ich długoterminowe skutki są kompletnie nieprzewidywalne. Potencjalnie mogą prowadzić do nowotworów. Operacje, jak przeszczepy ścięgien czy mięśni, usuwanie tkanki tłuszczowej, to też ryzyko infekcji, powikłań.
Czyli wniosek jest jeden.
Właściwe planowanie treningów, ciężka praca, odpowiednia dieta i regeneracja to jedyny słuszny, etyczny i zdrowy sposób na poprawę wyników. Doping to oszustwo. Oszustwo wobec rywali, kibiców, ale przede wszystkim wobec samego siebie i swojego zdrowia.
Zatem zamiast tych niebezpiecznych skrótów po prostu ruszajmy się. Jakie konkretne korzyści, takie na co dzień, daje nam aktywność fizyczna, poza tym, że może pomóc w sporcie?
Korzyści jest mnóstwo i dotyczą całego organizmu. Po pierwsze, sam układ ruchu. Ruch wzmacnia kości, bo stymuluje odkładanie się w nich minerałów. Wzmacnia mięśnie, więzadła, co stabilizuje stawy i chroni przed urazami.
I pomaga na plecy, tak?
Tak, jak już mówiliśmy, mocne mięśnie grzbietu i brzucha to najlepsza profilaktyka wad postawy i bólów kręgosłupa. Po drugie, ruch pomaga kontrolować wagę, zmniejsza ryzyko otyłości.
Co jeszcze?
Wzmacnia odporność, poprawia wydolność serca, układu krążenia, zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, no i fantastycznie wpływa na psychikę.
W jaki sposób?
Pomaga radzić sobie ze stresem, poprawia nastrój, daje energię, poprawia sen. To naprawdę inwestycja w całokształt naszego zdrowia i samopoczucia.
Czyli dbanie o układ ruchu to nie jest jakaś tam fanaberia, tylko kluczowy element zdrowego życia.
To codzienne wybory, które procentują.
Dokładnie. Świadomość tego, jak działa nasze ciało, co mu służy, a co szkodzi, to podstawa. Zrozumienie roli diety, ruchu, rozpoznawanie sygnałów alarmowych, wiedza o zagrożeniach, jak doping. To wszystko daje nam siłę do podejmowania mądrych decyzji.
To może na koniec podsumujmy te najważniejsze rzeczy, które warto zapamiętać z naszej rozmowy. Taka ściągawka.
Jasne. Spróbujmy zebrać kluczowe punkty. Po pierwsze, dieta to podstawa. Pamiętajmy o białku dla mięśni, o minerałach, wapń, fosfor, magnez, potas dla kości, no i witaminy. D trzy jako ten klucznik dla wapnia i C dla kolagenu, czyli elastyczności.
Okej.
Po drugie, osteoporoza, cichy złodziej kości. Kruche kości przez utratę gęstości. Ryzyko rośnie z wiekiem, przy złej diecie, braku ruchu, używkach. Zapobiegamy zdrowym stylem życia.
Rozumiem.
Po trzecie, krzywica u dzieci. Miękkie, wyginające się kości przez niedobór witaminy D. Profilaktyka. Słońce, dieta, ewentualne suplementy witaminy D i wapnia.
Jasne.
Po czwarte, wady postawy. Skolioza, boczne S, kifoza, okrągłe plecy, lordoza, wklęsłe plecy. Często przez złe nawyki. Recepta. Dobra postawa i ćwiczenia wzmacniające tułów.
Mhm.
Po piąte, płaskostopie. Zanik łuków stopy może boleć. Dobre buty, pilnowanie wagi, ćwiczenia stóp pomagają.
Dobrze.
Po szóste, doping. Sztuczne wspomaganie, sterydy, E P O i T P. Bardzo niebezpieczny, straszne skutki uboczne. Nigdy nie zastąpi treningu i diety. To ślepa uliczka.
Zdecydowanie.
I po siódme, ruch to zdrowie. Wzmacnia kości, mięśnie, chroni kręgosłup, pomaga schudnąć, wzmacnia serce, odporność, redukuje stres, poprawia humor. Same plusy.
Sporo tego, ale faktycznie. Kluczowe informacje, żeby być zdrowym i aktywnym przez długie lata.
I może na sam koniec taka mała myśl do zastanowienia. Dużo mówiliśmy o tym, jak dieta, ćwiczenia, styl życia wpływają na nasz układ ruchu.
Tak.
Ale pomyślmy przez chwilę odwrotnie. Jak stan naszego układu ruchu, to jak stoimy, jak się poruszamy, czy mamy siłę, czy nic nas nie boli, jak to wpływa na naszą pewność siebie, na naszą energię, na to, jak odbierają nas inni i jak my sami czujemy się ze sobą w świecie.
Hmm, ciekawe. Czyli nasza postawa fizyczna wpływa na naszą postawę życiową.
Coś w tym jest, prawda? Warto się nad tym czasem zastanowić. To też jest część dbania o siebie.